Częsty dylemat twórców, ale także wielu z Was. Czy zainwestować w drogi telefon z dobrym aparatem, czy może kupić tańszą słuchawkę, a do tego oddzielny aparat. I dzisiaj na ten dylemat postaramy się odpowiedzieć. Michał ma swoją koncepcję, Robert ma swoją koncepcję, a Wy mówcie, która jest Wam bliższa. Zaczynamy. Okej, od...
<laughs> Ja też nie mogę.
Dobra panowie, szybka i krótka piłka. Macie sześć tysięcy złotych do wydania, jesteście twórcami, ale też wczujcie się w rolę casuala. I ja wam mówię, albo sobie kupujecie jakiś aparat i do tego telefon, albo sam telefon z najwyższej półki Galaxy. Najpierw zapytam was o co wybieracie, czy sam telefon yy, i czy komplet i dlaczego, a później zapytam was o to, jak te proporcje wyważyć, jeżeli zdecydujemy się na dwie, yy, dwa urządzenia.
Gorzej, byłem w tej sytuacji.
<laughs> Byłem tam, przeżyłem to.
<laughs> Tak, no bo y, dokładnie pięć lat temu, kiedy zmieniałem swój aparat, y, miałem akurat wtedy tam Samsunga N X trzydzieści i chciałem go sprzedać. A żona powiedziała, zostaw, będziemy robić zdjęcia dzieciom. I tak zrobiliśmy. I zdjęć zrobiliśmy ze sto.
To niedużo.
A pozostałe dziesięć tysięcy telefonami. I tak faktycznie było. W sensie yy, yy, faktycznie yy, jakby no, chęć wykorzystania zdjęć, które mamy na co dzień yy, i możemy zrobić na co dzień, mając urządzenie przy sobie, są dużo bardziej wartościowe niż to, że o, zrobimy sobie raz na miesiąc jakąś tam sesję zdjęciową czy coś.
Tak było nie zmyślam.
I oczywiście
Jednym słowem, jesteś team telefon.
no, jest bardziej uniwersalny, tak? Oczywiście zaznaczam, że są pewne osoby, które bardziej wykorzystają aparat. Jeżeli ktoś robi jakieś zdjęcia produktowe, gdzieś tam po coś sprzedaje, albo maluje, czy coś.
No ale nie mówimy też o takich...
Ale wiesz, no są różni ludzie, tak?
No tak, wiadomo.
No, nawet jeżeli ktoś bierze stricte na wakacje i nie chce po prostu obciążać telefonu, to może się okazać, że to będzie lepsza opcja, żeby kupić dwa urządzenia, tak? No masz dwie baterie, nie rozładowujesz cały czas telefonu, tak dalej, tak dalej. Ale jeżeli ktoś chce mieć zdjęcia, z którymi coś dalej zaraz robi, to wydaje mi się, że opcja tylko telefon jest dużo, dużo lepsza.
Okej.
Znaczy właśnie jest dużo tych punktów widzenia i opcji, wiesz, i samych tych czynników, bo równie dobrze mogę sobie powiedzieć, że lepiej kupić dwa urządzenia, bo wtedy y, jak jedno oddam do lombardu, to dalej będę mógł robić sobie zdjęcia telefonem, nie? Zależy, zależy do czego, bo jest taki truizm tu trochę, ale zgadzam się z tym, że zwykle najlepszy aparat to jest ten, który mamy przy sobie i właśnie to, że ten telefon jest zawsze w kieszeni, zdecydowanie działa na jego korzyść. Natomiast często widzę na jakichś tam grupach fotograficznych wideo na Facebooku, gdzie takie pytania zadają osoby, które chcą na przykład zacząć swoją przygodę z YouTube'em, zacząć swoją przygodę z jakimś tam bardziej profesjonalnym fotografowaniem i tutaj w tym przypadku mm, ja bym zrobił tak.
No tak.
Najpierw za pomocą telefonu, nawet obecnego twojego, sprawdziłbym, czy jakby...
Jak to nawet? To jest jeden z najwyższych modeli. Nawet.
No dobra, ale to jest hipotetyczny Piotrek, ma hipotetycznego Redmi Note'a dziesięć.
<laughs> Okej.
Yy, za pomocą tego telefonu, wiesz, sprawdzasz jakby, czy masz do tego dryg, czy rzeczywiście podoba ci się tak, to tak, jak myślisz, że ci się podoba I jeżeli tak, no to wtedy sobie inwestujesz w aparat, bo to jest dużo bardziej jakby rozwojowe i daje ostatecznie znacznie większe możliwości, więc moim zdaniem tak, można sobie zacząć robić YouTube'a na telefonie, nawet jest to wskazane, żeby tam za dużo hajsu nie utopić, czy robić jakieś ładne zdjęcia, ale na pewno nie rzucałbym się od razu na głęboką wodę z aparatem, bo może wyjść tak, że on będzie po prostu gnił w szafie.
Tak, no, tak, no może się okazać, że najpierw wydasz kasę, a później będziesz po prostu próbował go sprzedać. Zresztą ja zaczynałem nagrywać aparatem, który nagrywał tylko siedemset dwadzieścia p na YouTube'a. Później zanim kupiłem sobie pierwszą kamerę taką zwykłą, to nagrywałem przez półtora roku telefonem.
Właśnie, a nie uważacie, że jest tak, że dużo osób właśnie gdzieś tam myśli o tym aparacie i nie będzie w stanie wykorzystać jego potencjału, bo po prostu telefony są, no nie chcę powiedzieć brzydko idiotoodporne, ale są po prostu samograjami.
No telefony tak bardzo rozleniwiają pod tym względem i widziałem na Twitterze mnóstwo osób miało taką fazę przez ostatni rok czy dwa, jak tam śledzę różne wątki, że o, kupiłem sobie aparat, teraz będę robił zdjęcia i później, kurczę, coś nie gra, robię to zdjęcie i ono tak samo z siebie nie wygląda lepiej niż z mojego telefonu. No tak, bo to jest zdjęcie, które trzeba obrobić i to jest sprzęt, który jakby odwdzięcza się tymi swoimi możliwościami, jeżeli wiesz, jak go wykorzystywać. Dlatego właśnie wydaje mi się, że dla wielu osób telefon będzie znacznie lepszy. Ba, mogę powiedzieć nawet, żeby nie było, że tak patrzę wielce z góry, kiedy ja wyjeżdżałem na jakieś tam targi technologiczne czy coś, kilka razy też nagrywałem swoje materiały z tych targów, takie relacje smartfonem, bo nie chciało mi się tachać y, aparatu i rzeczywiście wiele osób też z widzów doceniało ten taki trochę surowy, taki vlogowy format, ale jakość była absolutnie wystarczająca, tylko tam dbałem o to, żeby audio sobie zbierać z czegoś innego, bo tam w głośnych miejscach to z telefonu może być problem.
Jaki to był telefon?
Yy, wiesz co, chyba ostatni raz jak to zrobiłem, to było z Galaxy Note'em dwadzieścia? Tak mi się wydaje, z tym ostatnim Galaxy Note'em.
Okej.
I jakby to było spoko. I ja też na pewno chciałbym mieć telefon, który mogę wykorzystywać w ten sposób, ale na przykład przy tym, co ja robię, czyli taka praca bardziej studyjna, nie wykorzystywałbym telefonu.
Znaczy trzeba sobie też jasno powiedzieć, że nigdy nie osiągniesz takich efektów ani wideo, ani foto <clears throat> w najlepszym nawet aparacie, e, takim w, w telefonie, jak w zewnętrznym urządzeniu, tak, które ma znacznie większą matrycę, jest stworzone tylko do tego, żeby tylko to robić, tak, zostało zaprojektowane, e, niezależnie czy ma wymienne, czy nie ma wymiennych obiektywów, a nie jest też urządzeniem też do robienia zdjęć, do nagrywania wideo, tak, więc to, to trzeba sobie nad tym powiedzieć.
W telefonie?
Oczywiście dzisiejsze smartfony mają też dużo większe możliwości, no bo jak spojrzymy sobie na jakiś aparat, który mamy tutaj i pewno jak zawsze kupujesz go z jakimś tam kitowym obiektywem na dzień dobry, no to on ma bardzo też nie, nie jakiś bardzo szeroki zakres ogniskowych. Tutaj no, masz topowy model smartfona, gdzie możesz zbliżyć teoretycznie nawet sto razy.
No właśnie, bo o to chciałem zapytać, bo ktoś powie sześć tysięcy za telefon. To jest bardzo dużo, ale załóżmy, że kupujemy za y, trzy tysiące telefon czy za dwa tysiące, to teraz pytanie, czy za trzy cztery tysiące aparat to nie jest za mało?
Za mało na aparat? <clears throat> Nie, myślę, że nie, aż mi głos zabrało. Nie, to jest dobry budżet. Ja pierwszy aparat, którym nagrywałem na YouTube'a i sam go świadomie kupiłem, on kosztował jakieś dwa i pół tysiąca złotych, plus co prawda później szybko do niego dokupiłem obiektyw za trzy tysiące, <laughs> ale, ale przez jakiś czas nagrywałem też kitowym z zestawu.
No.
Było ok, w sensie wydaje mi się, że bardziej chodzi o taki sam flow pracy niż o konkretne parametry aparatu. W sensie po prostu obsługa tych urządzeń jest na tyle różna, że to już nawet nie chodzi o to, czy wydasz na ten aparat dwa i pół tysiąca złotych czy pięć tysięcy złotych, bo po prostu styl, w jakim uprawiasz robienie zdjęć czy tam kręcenie wideo, będzie zupełnie inny. A chciałem jeszcze poruszyć taki wątek, bo mnie się bardzo podoba, że telefony dużo biorą jakby z aparatów, że pojawiły się te różne obiektywy, które mają różne zastosowania, czego parę lat temu jeszcze nie było, że mamy coraz większe matryce. Tutaj jakiś tam smartfon Sony ostatnio miał matrycę z aparatu kompaktowego Sony, która co prawda była trochę ucięta, ale, ale była. A aparaty według mnie biorą jednak trochę za mało ze smartfonów, to znaczy nawet jeżeli są takie opcje, że wysyłasz sobie z aparatu bezprzewodowo gdzieś tam do telefonu zdjęcia, to zawsze działa tak średnio. Jeżeli jest obsługa zdalna aparatu, bo tak też jest za pomocą aplikacji na telefonie, żeby tam sobie zrobić takie selfie, czyli na przykład z odległości dziesięciu metrów sobie wcisnąć migawkę, złapać na siebie ostrość i w ogóle, te aplikacje zwykle wyglądają tak przedpotopowo. Nie ma czegoś takiego w aparatach, przynajmniej nie słyszałem, żeby robiły wiele rzeczy takich mądrych, czyli właśnie jakieś tam efekty, odseparowanie od tła, co ja bym bardzo chętnie zobaczył, jakby z tymi możliwościami fizycznymi tych zajebistych, drogich obiektywów, tych super matryc i wiesz, nie ma takiej opcji.
Taki pro, proużytkowniczy, żeby też był, w sensie nie dla już semi-pro-pro, tylko taki bardziej casual, friendly sto procent.
No to teraz dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że był już kiedyś taki aparat, który miał takie możliwości mocno rozbudowane foto, foto i dodatkowo masę funkcji takich dodatkowych, tak jak smartfony.
Hmm?
Nazywało się to Galaxy Camera od Samsunga, bo, bo tam był czysty, znaczy nie czysty, no, operacyjny system Android od Samsunga.
Wiedziałem, że to powiesz, no.
I to rzeczywiście było bardzo fajne, bo robiłeś super zdjęcia z dużej, z relatywnie dużej matrycy w porównaniu do, do smartfonów. Ze zbliżeniem zoom tam było chyba dziesięciokrotne optyczne, więc jakościowo to wyglądało naprawdę nieźle, a miałeś system operacyjny, który pozwalał Ci na szybką edycję zdjęcia, wrzucenie na Instagram. I to jest taki złoty środek, tak, żeby z takiego aparatu nie trzeba było tego zgrywać jakąś beznadziejną apką czy przez komputer, obrabiać i wrzucać dalej, albo wrzucać od razu do chmury, żeby kolekcjonować, że tam, nie wiem, to są zdjęcia tam jednego dziecka albo drugiego kota.
No.
I, i, to, i to jest jedna rzecz. Natomiast y, wydaje mi się, że y, takie aparaty mają największe zastosowanie wtedy, kiedy robimy rzeczywiście coś więcej oprócz tych takich typowych zdjęć dla siebie, do, do szuflady czy dla rodziny, bym powiedział. No bo inaczej tego nie wykorzystamy. Ja mówię, sam próbowałem i, i jest to po prostu zbędne. Pomimo tego, że mam sporo różnych aparatów, kamer u siebie w domu, to nie nagrywam nimi, bo to jest niewygodne po prostu, bo nawet jeżeli coś nagram i to będzie absolutnie fantastycznej jakości, zdarzyło mi się to dwa razy na jakichś tam sesjach zdjęciowych po prostu dzieci świątecznych, zabrałem jeszcze dodatkowo swoją kamerę i pozwolono tam po prostu sobie ponagrywać.
Hmm.
To jak zrobisz coś nawet bardzo ładnego, tak z efektem, no to później trzeba to obrobić, wrzucić gdzieś i to zajmuje sporo czasu, na ogół tego czasu nie mamy. I znacznie więcej jesteśmy w stanie i szybciej zrobić to smartfonem.
No mnie się wręcz kojarzy ta y, szybkość pracy na smartfonie, czy tam pracy, zabawy, robienia głupich zdjęć, y, że na tle tego aparaty wyglądają jak takie aparaty z początku dwudziestego wieku, gdzie tam pod płachtę byś jakąś wchodził, ja bym musiał stać przez pół godziny bez ruchu, albo najle- najlepiej być martwy, bo takie sesje też były modne, żeby wyszło z tego jakieś zdjęcie na pamiątkę. I rzeczywiście, no, mnie też zwykle się nie chce, ale z drugiej strony właśnie, kurczę, w tej chwili nie ma jeszcze tego złotego środka. Mam nadzieję, że będzie, bo też zauważcie, że te telefony coraz bardziej, jeżeli nie hardware'owo, to software'owo próbują wykorzystać to, co potrafią zwykłe aparaty, czyli bokeh, to rozmycie tła jest zwykle jednak w smartfonach sztuczne, jakieś tam przechodzenie ostrości teraz w, w iPhone'ach weszło w, w filmach. To są rzeczy, które ludzie chcą robić, bo znają je z kina, znają je z telewizji, one są wizualnie ładne i trudno osiągnąć je naturalnie smartfonem. No ale właśnie jeżeli to ma być na zasadzie, że stań tutaj pod ścianą, to ci fotkę pierdolnę, <laughs> przepraszam za wyrażenie, no, no to nie, to absolutnie kupno aparatu moim zdaniem nie ma sensu.
Ale zobacz, nie działa to w drugą stronę, w sensie nie, nie masz aparatu, bo jeżeli robisz takim smartfonem zdjęcie w, w jakimś półmroku, to zajmuje to, nie wiem, jedną sekundę czy pół sekundy i masz tryb nocny, który oczywiście to wszystko rozjaśnia, tak?
No. No.
Nie masz czegoś takiego w aparatach. Musisz wtedy albo podbić bardzo wysoko I S O, albo musisz to ustawić na statywie i naświetlać przez trzydzieści sekund, nie?
No i właśnie o tym mówię, że mnie boli, że mamy to, to małe urządzenie, no to jest akurat bydlak, ale <laughs> mamy to
No, no więc...
A dwa sześćset?
dosyć małe, <laughs> dosyć małe urządzenie i dlaczego się nie da tak, wiesz, nauki?
Tak, tak, no ale wiesz, ale to jest związane... Tak, no bo, bo jednak no, inna jest matryca, do, jest, matryca jest jakby no z, z takiego no, podejścia no stricte do, do foto, tak, no.
Nie, nie, ja wiem, ja, ja bardziej bym chciał nie wsadzić to do tego, tylko wsadzić to do tego.
Tak, no ale to mówię, no właśnie dlatego tego się nie da i albo raczej producenci nie chcą, no bo jednak tutaj mając takie urządzenie jakby podchodzisz do tego w ten sposób, że to, o, to jest takie trochę bardziej dla pro, tak, w sensie nawet tutaj teraz nagrywamy różnymi fajnymi kamerami, a możecie zobaczyć teraz obraz ze smartfona.
Mhm.
No, od razu widać, że wygląda to inaczej. No, nie chcę mówić, że tamten smartfon źle nagrywa, <laughs> ale
Tylko operator.
Tak, amator.
<laughs> tak, ale, ale, ale jednak no, różnica jakości jest, tak? No bo raz, że matryca mniejsza, inna przestrzeń barwowa, oczywiście y, obiektywi, który jest tam ziarenka piasku, a nie jakaś tam skomplikowana y, soczewka, która kosztuje <laughs> znacznie więcej pewno w obiektywie niż sam smartfon cały, tak? Więc to, to tak samo, to, to jest po prostu urządzenie jest jakby sprofesjonalizowane na jeden, na, jed, na jedną jakby no gałąź, tak?
A to też jest, no.
Tak samo jak masz, nie wiem, mikrofony masz droższe niż na przykład całe smartfony, tak? Jak są skupione głównie na audio, ma, mają nagrać wszędzie, na wakacjach czy w studiu dobrze izolowanym, mają nagrać perfekcyjny dźwięk, no to będą znacznie droższe niż nawet całe urządzenia, które będą potrafiły również to robić.
Mhm.
Ale no właśnie to, to też teraz myślę, że dosyć trudno to połączyć, bo smartfony to jednak jest zupełnie inna filozofia, w sensie to i tak trzeba by, producenci musieliby zrobić kilka kroków w tył i je dostosować, bo my sobie wcześniej tak za kulisami gadaliśmy o tym, że bardzo często smartfony, kiedy mają do czynienia z takim oświetleniem, jakie mamy tutaj, czyli profesjonalnym, dosyć studyjnym, to po prostu głupieją, bo te algorytmy nie są przygotowane na, na to, żeby pracowały w takich warunkach jak zwykłe kamery. I tutaj teraz też patrzę, że to jest na przykład Canon, wśród producentów takich znanych aparatów mamy też choćby Panasonic, mamy te bardziej wyspecjalizowane firmy jak, nie wiem, Red Arri, to już są totalnie wysokie ceny, ale widzę tutaj szansę dla Sony, no bo oni ostatnio nawet połączyli te swoje działy mobilne, tylko że to na razie bardziej idzie w rozwój ich smartfonów, a fajnie by było, gdyby oni właśnie bardziej po poszli ze smartfonowością w kierunku swoich małych aparatów, takich jak to Z V jeden, bardzo fajne.
Tak. No właśnie, no bo... No tak, no bo to... Tak, no bo właśnie w sumie jakby tym jakby z połączenia nas, naszej dwójki
<laughs> Tak.
Powstałem ja, Kapitan Planeta.
<laughs> powstałem ja, tak, so, so, Sony Pro, Xperia Pro, Pro I, tak, czyli ten nowy smartfon, który tam niedawno się pojawił, teraz jakieś tam zapowiadane kolejne.
Sony Xperia Z V jeden. No.
Tylko problem jest inny tam, że, że tam właśnie no, Sony się nie potrafi dogadać z własnymi matrycami software'owo, tak, w sensie robi fantastyczny soft do tego, jeżeli chcesz grzebać w tym, tak, czyli tak samo jak w tym aparacie.
Mhm.
Jeżeli chcesz grzebać, wiesz jak grzebać, to podejrzewam, że zrobisz absolutnie fantastyczne rezultaty w tym Xperia Pro I. Natomiast jak jesteś statystycznym Kowalskim, który bierze telefon po prostu, jestem na wakacjach albo robię zdjęcie psiaka, czy, czy kota, czy żony, to wyciągam, robię zdjęcie i ono ma wyglądać absolutnie fantastycznie z kolorami, z boką, z nie wiem, z tym jak, jak to się prezentuje, żeby od razu było tak o, na Instagramek do wrzucenia, no to Sony tego...
No i możesz to wrzucić faktycznie od razu na Instagramka.
<clears throat> Tak, tak, no to Sony tego nie potrafi. Oni cały czas, oni cały czas mają z tym problem.
Tak, bo w Xperiach to...
Podwójne ostrzenie, opóźniony lag, jeżeli chodzi o zrobienie zdjęcia. I co dziwne, aparaty Sony, którymi też tutaj nagrywamy, ja też sam w domu mam i one potrafią to robić, potrafią nagrywać, mają fantastyczny obrazek i wygląda to świetnie.
No, ale Sony właśnie chyba y, nie ma tego złotego środka, jeżeli chodzi o smartfony. Oni mają bardzo dużo fanów aparatów w Xperiach, w sensie, no, o, oni ogólnie mają mało fanów, ale bardzo wielu, bardzo wiele osób, które lubią telefony Sony, lubi je właśnie za aparaty, tylko to jest zawsze argument na zasadzie, co mówisz, że Xperia ma średni aparat?
<laughs> Ale jak już są.
Poczekaj, czekaj, wyjmę laptopa, daj mi tutaj siedem godzin, zobaczcie, jakie zdjęcie będzie. No, no tak, tak.
Odpalę Photoshopa, kamera, camera raw.
<laughs>
<laughs>
I, i, i wiesz, i, i te twoje słowa skupiają się właśnie do tego wyboru, czyli jeżeli masz czas i chcesz się bawić, wybierasz taki sprzęt i możesz mieć mniejszy telefon, bo wtedy na tym aparacie aż tak bardzo ci nie zależy.
Hmm.
Natomiast jeżeli twoim jedynym głównym aparatem będzie ten w smartfonie, no to bierz ten, który najwięcej oferuje, jeżeli chodzi o pojedyncze urządzenie.
Ładnie, ale ja mam jeszcze jeden ostatni wątek, bo ja faktycznie miałem ten problem, że według mnie aparat w telefonie jest wygodny, bo właśnie zawsze mamy go przy sobie, ale też jest wygodniejszy do przenoszenia, bo jeżeli masz coraz większy aparat, to tak, do kieszeni go nie włożysz, możesz sobie go powiesić na szyję, wyglądasz jak chiński turysta, nie każdy to lubi, albo
No. No tak.
Japoński.
możesz mieć nerkę japoński, przepraszam, japoński, przepraszam wszystkich Chińczyków.
Japoński.
I, yy, ale jest jeszcze jedna rzecz, że nie wydaje wam się, że aparat yy, Ta, oprócz tego obrazka, to potrzebuję często dużo rzeczy dookoła i to nie jest tylko obiektyw, bo jeżeli ja jestem na łodzi, nie podwodnej, <laughs> tylko takiej nawodnej i sobie chcę kręcić na wakacjach delfiny, to wyciągam telefon i y, filmuję je, mając już stabilizację.
Mm?
Załóżmy, że łódka się chwieje, więc łat-, że łatwo to mam w dłoni. Tutaj no ta stabilizacja różnie bywa, przydałby się gimbal, przydałoby się coś do, do, do budowania, żeby to też trzymać y, łatwo, bo będziemy w jednej dłoni, to może być za ciężkie z obiektywem dobudowanym. No właśnie, czy to nie jest tak, że telefony poszły o krok dalej, tu nie chodzi nawet tylko o soczewkę, ale o to, że stabilizacja, wszystko dookoła, niewiele trzeba.
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, taki, taki sprzęt jak ten, gdzie tu rzeczywiście można wymienić obiektyw, to już jest takie, powiedzmy teraz takie totalne minimum, w sensie to są takie najmniejsze obiektywy, są jeszcze oczywiście te z wbudowanym, powiedzmy, obiektywem, na przykład jakimś wysuwanym, ale jak ja dobrze pamiętam, to tak z piętnaście lat temu to była masa aparatów, które właśnie były, jakby to była cała, cały segment taki, których było aparaty, które właśnie mają wbudowany obiektyw, nie można go wymienić i wysuwane tam dziesięć, dwa zoomy, pięć razy zoom i tak dalej.
Mm?
Teraz jest tego znacznie mniej. Ludzie zauważyli różnicę, że jeżeli potrzebujesz czegoś takiego kompaktowego, bo to były takie super cieniutkie te aparaciki, to jeżeli potrzebujesz czegoś takiego, to wybierasz smartfon.
Tak, były. To masz telefon.
A jeżeli potrzebujesz wymiany optyki, to wiesz, jak z niej korzystać. Czyli wiesz, że na przykład, no tu okej, miałbyś super ustabilizowanego tego delfinka, który sobie płynie przy łodzi, ale jeżeli chcesz, żeby on płynął na falach i żeby było ładnie wszystko z przodu i z tyłu rozmyte, a tylko delfinek, żeby było i, i, i woda w miarę jakieś ostre, no to wybierzesz sobie jakiś super długi ogni- długą ogniskową do takiego aparatu i efekt będzie znacznie lepszy. A tutaj z tego raczej wszystko takie dość płaskie.
Mi się, mi się tak skojarzyło, że właśnie taki obudowany aparat to wygląda jak, jak na tym memie, że kiedy twoja kustomizowana postać występuje w cutscence, nie? <laughs> Że jest tak po prostu obudowany jakimiś rzeczami, które dla osób postronnych wyglądają totalnie, totalnie idiotycznie. Robert, fajnie, że wspomniałeś o tym segmencie aparatów, bo ja pamiętam, nie powiem konkretnych modeli, ale one jeszcze przez moment próbowały się bronić. Tam pojawiały się jakieś opcje w stylu, w stylu możesz podłączyć do Wi-Fi i wysłać sobie zdjęcie bezpośrednio na Facebooka, tylko to zawsze było tak wolne i tak opóźnione, że tak jakbym teraz wypuścił aparat i z tym aparatem możesz sobie na MySpace'a wrzucić fotkę albo na naszą klasę, nie?
Tak, było.
Więc to, to, to jednak to, to się nigdy nie rozwinęło, ale w sumie to chyba nawet nie powinno się rozwinąć, no bo to nie miało szans się rozwinąć.
No ale wiesz, no jak tam wpisać cokolwiek <laughs> na tej klawiaturce czy coś, no to,
No, no w takiej, to
No właśnie, no.
to jest problematyczne.
nieintuicyjne.
To już tak Galaxy Kamera, mówię, była o tyle sensowna, że, że rzeczywiście tam był normalny Android i
No.
No ale jednak się nie przyjęło.
właściwie no można było wszystko zrobić, ale upadło, no, znaczy upadło. Ogólnie Samsung przestał w ogóle produkować aparaty, nie, bo
No właśnie. Słuchajcie, czyli można trochę parafrazować piosenkę, że telefon kill, y, compact y, storm, tak? Dobrze to z, z, pamiętacie tą piosenkę?
Ja, ja nie znam takiej piosenki, Piotrek.
A G T A grałeś w Vice City?
Tak.
I nie pamiętasz piosenki Radio, ki-, Video Kill the
ty od gier nie znasz takich rzeczy?
A, no nie, po prostu zabiłeś to akcentem, tak.
Radio Star? A, przepraszam, <laughs> moim...
<laughs>
Moim drewnianym, casualowym, kowalskim akcentem.
Tak.
Przepraszam Was za to. Teraz Wy macie sześć tysięcy na stole, oczywiście uprzedzamy wirtualne <laughs> i możecie wybrać <laughs> Kompot coin.
Komput coina.
Kupujcie go i wymieniajcie na sprzęt. Możecie wybrać albo telefon za sześć tysięcy, albo aparat i telefon. Jeżeli wybieracie to drugie, to napiszcie, jakie kombo byście wybrali. A wy macie takie swoje gotowe kombo?
Nie, nie mam gotowego kombo.
Dziękuję.
Ja bym, znaczy myślę, że za trzy i pół koła można spokojnie dostać chyba najbardziej polecany aparat taki na start dla youtuberów, to jest Canon M pięćdziesiąt, to jest chyba M pięć, z tego co widziałem, ale M pięćdziesiąt to jest takie trzy i pół do czterech koła.
<laughs> Nie masz też, kłamiesz.
Z jakimś obiektywem kitowym, no to z sześciu tysięcy zostaje ci dwa tysiące.
To kupujesz,
No i co? Jaki telefon?
Samsung dwadzieścia F E.
kupujesz cztery Kruger Matsy i jest zajebiście.
<laughs> Tak.
Tym miłym akcentem kończymy i do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie, pamiętajcie znać w komentarzu, co wy byście wybrali, jaki telefon, jaki aparat. No i nie zapomnijcie o kciuku w górę.
I subskrypcji.
I subskrypcji.
I komentarzu.
I komentarz.
I link jakiś tam też będzie w opisie.
Link też w opisie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Hej.
Cześć.